Rafał, mimo zwycięstwa w meczu z Górnikiem Łęczna, wiele elementów z naszej gry wymagało poprawy. Tego czasu na to, żeby poprawić te elementy, nie mieliście jednak w tym tygodniu zbyt wiele.
No, zgadza się, graliśmy w poniedziałek, teraz mamy mecz w sobotę, więc ten cykl treningowy jest skrócony. Ten czas na regenerację jest krótszy, ale mam nadzieję, że trener nam powie, gdzie zrobiliśmy te błędy, wyeliminujemy je i w meczu z Wisłą nie popełnimy ich po raz kolejny.
Mimo że jesteś nominalnym pomocnikiem, w meczu z Górnikiem Łęczna mogliśmy Cię zobaczyć na ataku. To chyba dla Ciebie nowa pozycja.
Zgadza się, występowałem wyżej w meczu z Górnikiem, taką miałem rolę, ale nie czułem się tam źle, tak? Grałem wyżej, byłem bliżej bramki, mogłem rozgrywać akcje i rolę, które mi daje trener, ja wykonuję tak, jak mi zaleca, więc jestem piłkarzem i wykonuję swoją pracę zawsze na 100%.
Trener Nowak w wypowiedziach przedmeczowych mówi o tym, że jesteś dobrym zawodnikiem, że dobrze wpisujesz się w obraz Lechii Gdańsk, ale brakuje Ci tych bramek i asyst, czyli tego, co jest solą Twojej gry. Jak Ty do tego podchodzisz?
No zgadza się, w ostatnie pół roku miałem dobre, tych bramek i asyst było sporo, więc siłą rzeczy przyzwyczaiłem i kibiców, dziennikarzy, wszystkich, którzy oglądają spotkania do tego, że w każdym meczu słychać o mnie, tak? Czy bramka, czy asysta. Teraz w tych dwóch pierwszych spotkaniach ta statystyka wygląda <laughs> trochę gorzej, ale ja się nie załamuję tym, wykonuję dobrą pracę, rozmawiałem z trenerem i po prostu myślę, że te bramki, asysty przyjdą z czasem. Najważniejsze, żebym był zdrowy, czuł się dobrze fizycznie, a tak jest.
To właśnie w Wiśle Kraków wróciłeś do gry w Ekstraklasie, wróciłeś na naprawdę najwyższym poziomie. To chyba będzie dla Ciebie szczególny mecz.
Poniekąd tak, ale byłem tam tylko pół roku. Wisła mi pomogła, ja pomogłem Wiśle. Mieliśmy dobre pół roku, ale już od tego się odcinam, tak, jestem teraz w Lechii i to jest dla mnie najważniejsze. Chcę w najbliższym spotkaniu zdobyć 3 punkty i pokazać się z dobrej strony.